Hej wszystkim, z tej strony sou, a to jest Pole Bitwy 3. No i zaczynamy. Jestem na Conquestie, wbiłem na serwer Grota, czyli tam, gdzie Karolina gra, jej klan. I ona nawet jest w przeciwnym teamie, więc będziemy sobie Karolinę zabijać. Tylko nie wiem, gdzie jest... Aha, oni mają respa po drugiej stronie. Nie jestem w stanie powiedzieć, co oni do końca robią. Chyba grają, bo zobaczyłem po prostu na liście, że cały Grot siedzi na tym serwerze. Pomyślałem, wejdę, poczyszczę ich trochę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Znów mam tą broń super, którą ostatnio, tylko z kobrą. Nie mam jeszcze rączki do niej. Fajnie by było, jakby mi się udało rączkę zdobyć. Myślę, że byłby to naprawdę duży postęp. Ale i bez rączki ta broń to jest kawał dobrej broni. To tak. Tak mi jeszcze nigdy nie uciekali przeciwnicy spod lufy, jak przy tej broni. Ale chcieliście mieć inną broń, to macie, proszę. Co tam wie są? Ja mówię, ta broń jest, ta broń, znaczy tamta broń. O kurde. Mówię, że ajek jest fajny, a wy nie, co, weź inną broń. Kurde. O, Karolinę zabiłem. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. I herbatki się napiję. Ale fajnie. Byłem dziś w sklepie kupić sobie zestaw do nurkowania. Powiem wam, że chyba nawet mi się trochę udało. Dobra, tutaj byli. Powinni tu jeszcze być, co? Aj, kurde. Może u góry, może u góry. Nie ma ich, dobra. Strasznie ciemna mi się ta gra wydaje. Jakbym tego nie nagrywał, to bym sobie rozjaśnił, bo tak powiem wam, że... No aj kurde, dobrze, że padł. Co to za akcja, żeby mi się... No, są, ale fajnie celujesz, jesteś najlepszy. Najlepszy gość. Soushibo, który nie umie wcelować w typa. Jak ta broń rzuca. Jak szatan. Dobra. Na pewno trzeba iść na prawo, ale coś oni z respa nie potrafią wyjść. Dziwne. Ciekawe, coś tam po prawej dzieje. My sobie tutaj w dół zejdziemy. I zrobimy im gwałt na respa. Chyba już, co? Przeładuj, czy nie mam amunicji. Kurde. Gdzie ten typ?
No nie widzę go. Gdzie jesteś? Fuck. <laughs> No, powiem wam, że to było dobre nawet. Dobra. Ukradniemy mu broń, bo w tamtej mi się amunicja skończyła i to już jest słabe, jak się amunicja kończy, co? Mogłem sobie jeszcze apteczkę rzucić. To powiem wam, jakaś fajna snajperka jest. Gdzie oni wszyscy są? Aha. Chyba nam już... Nie ma tu nikogo. Oj. Kurde, nie wiem, gdzie jest typo. Chyba popełnię samobójstwo. Aj. Mogłem się domyśleć. Znaczy już wiedziałem, że jest nade mną. Już wstawałem. Już wstawałem, ale no widzicie, jak to bywa. Strasznie cicho jest coś. Nie wiem, tu muzyka nie powinna być, jakaś opcja. Dźwięk ogólny. Tryb rozszerzony stereo, wyłącz. Ja chcę tryb rozszerzonego stereo, hi-fi, wróć. Tak. I co się stało? No teraz to będę mieć dźwięk dopiero. Znacznik odrodzeń. Tryb stereo, to jest to. Nie słyszę żadnej różnicy, ale jest spoko, tryb stereo. Fuck, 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 fuck. Dobra. Jazda, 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 drużyna. Tutaj ktoś jest. Fajnie się przeładowuje tą broń. Nie wiem nawet, czy w biegu. Tak dziwnie, odnoszę dziwne wrażenie, że nawet w biegu się ją da przeładować. Dobra. Battlefield Premium jest mój. Szkoda, że nie dostanę teraz Battlefielda Premium za to. O, mnie sponiewierał. Co za koleś. Co za koleś. O. Nie słychać tu pola bitwy. Tego mi brakuje. Tych wybuchów, fajerwerków. Pola bitwy. No Dominiku. Punkt nam zjadają. Nie wiem, czy to zauważyłeś. Gdzie oni są?
Dobra. Nawet na bliskiej odległości powiem wam, niezła ta broń szybko się przeładowuje, to jest w niej dobre. To jest dobre, szybko się przeładowuje, a nawet dość celna jest. Tak jak mówię, ej, mnie zabili. Co ten Domio tam tak pisze na tym czacie? No, panie, kurde, dobry. O, mamy znacznik, ale super. Fuck, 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 fuck. Nie.
Masz tu pierwszą pomoc.
Kurde, no, taka zabawa w kotka i myszkę, nie wiem, czy to czuliście, jak z nim biegłem wokoło i... No ale wybiec i przeładowywać, soushibo. Ach, przecież wiedziałem, że tam ktoś będzie. Trzeba, nie, zamiast przeładowywać, trzeba było celować w ich głowy. Aaaa! Za szybko, za szybko to się dzieje, za szybko umieram. Jakbym tak pancerzyka nie miał, to hardcore pewnie jest, w głowę mi celują. Voldemort. Sensei. Sensei to jest pewnie to, tych, co uczy ich, ten, co uczy ich grać. Dlatego się nazywa Sensei i jest na pierwszym miejscu. Idziemy A przejąć, co? No, przejmujemy. Fuck. To nasz, dobra, to nasz, spokojnie. Spokojnie są. Przejmujemy, przejmujemy, cisza. Jak makiem zasiał. Ciekawe, czemu jest cisza, jak makiem zasiał. Rzeczywiście przy sianiu maku nie może być zbyt głośno. Ale czemu akurat o maku mowa? Przecież równie dobrze moglibyśmy zasiewać żyto albo cokolwiek innego. Voldemort padł. Voldi. No. Dokładnie, cel został zneutralizowany. Tak słucham, czy ktoś nie idzie. Powiem wam, że z tyloma ticketami to już nie mamy szans za bardzo. No, gdzie jesteś? Za mną to chyba nie, co? Ktoś musi być mężczyzną i się wystawić.
Idę do sklepu na zakupy. Jest.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Zachowajcie ostrożność.
Dobra, poszedł. Ale Volti. Wrogi snajper. Wrogi snajper padł. Dobra. O, jest nasz kolega, to będziemy szybciej przejmować. Ciekawe, gdzie ten Volti jest. Pewnie tu będzie chciał przykampić na mnie, bo... Ale Fuchs, ta Volti napisał Voldemort, ale Fuchs. Przecież to nie był Fuchs, tylko to się skill nazywa. Oj, oj, ale oni są daleko, na punkcie C dopiero. Ile osób na serwerze? Po 7. Nie wiem, na jaki jest limit za bardzo. Ale raczej nie 14. Idziemy na ten punkt C, bo tam się coś dzieje przynajmniej. No, wyskocz, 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 wyskocz.
Uwaga, straciliśmy cel, odbiór.
Fuck, kurde, patrzyłem się do tyłu, bo słyszałem, że coś z tyłu strzelało. No i mnie z boku zabili, tak to już jest. Sorki, chciałem na chwilę do Windowsa wyjść jak idiota, jakbym nie nagrywał już od roku i zapomniał, że nie wolno tego robić w trakcie nagrywania. Oj, soushibo, soushibo. Oj kurde, to nasz. No i gdzie są nasi wrogowie? Tu ich nie ma.
Uwaga, uwaga, do wszystkich jednostek. Cel został utracony, odbiór.
Tu też ich nie ma. Oj kurde, nasz tam wlazł. No.
Uwaga do wszystkich jednostek. Przejęliśmy kontrolę nad celem.
Dobra.
Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
Co on go nożem załatwił? A nie. Co oni się sami po sobie strzelają? Jakaś dziwna akcja w ogóle. Ten strzelał, tamten strzelał w jego stronę. No, wyjdzie ktoś tutaj? Aj! Kurde, mnie drugi złapał. Szkoda, szkoda. Mógłbym jakiś dodatek dostać, tą rączkę, to by mi się przydało na pewno. Uchwyt. Uchwyt i ciężka lufa, bo to taki zestaw. Chociaż do tej broni to chyba ciężkiej lufy nie ma za bardzo. A i padł akurat w najlepszym momencie, jak była akcja.
Idziemy na C, co? Co tam jest? Aj, ale ten trzepie tym AK po prostu, masakra. Aż mną rzuca. Co on ma w ogóle za ten? Aj, no nie zdążyłem, sorry. Sorry chłopaki, ale nie dało już rady wyciągnąć tego. Nie umiesz grać, najpierw zabijaj, a potem podnoś. Ciekawe. Ciekawe. To jakiś specjalista musi być od Butterfielda. Że tu takie tezy wiem, ale nikogo nie ma i nagle z dupy ja, duch. Z dupy duch wyszedł. Aj, kurde, Karolina mnie zabiła na sam koniec. Karolina mnie zabiła na sam koniec. Masakra. Aj. Chociaż na koniec. No, nie fajnie, nie fajnie. Muszę ją jeszcze dokończyć, wiecie? W drugą stronę musimy iść, żeby ich zabić. Dokładnie, do C. No, jeszcze jakaś zemsta. Ha, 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 ha. Szkoda, że z noża jej nie zabiłem. Myślę, żeby było weselej. <laughs> Ciekawe, czy coś napiszę na czacie. Taki koleś mnie zabił z boku, jakiś haktywista. Haktywista. I koniec Butterfielda. Koniec Butterfielda to jest koniec na dziś tego odcinka. Króciutko, króciutko, ale pograłem. Pograłem. Zobaczymy, nie możecie mieć za długich materiałów, bo się potem nudzicie. O, patrzcie, dostałem laserowy i takie coś dostałem. Noktowizyjny. I jakieś super odznaki. I to by było na tyle. Trzymajcie się, pa i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!